Cześć kochani! Dzisiaj mam dla was to czy to tag, do którego nominowała mnie Nerd Książkowy i kochana, wiem, że zmieniłaś nazwę, ale dla mnie ona jest taka trudna do przeczytania, więc mam nadzieję, że mi wybaczysz. Na dole macie linki do e, kanału i właśnie to będzie taki bardzo luźny tag. Pozwolicie, że będę miała telefon i czytała stąd pytania, ponieważ one są dość długie i mam nadzieję, że sąsiad z góry wam nie będzie przeszkadzał, ponieważ oczywiście wierci. To była demonstracja. Czy wolałabyś zawodowo pisać książki, czy wydawać czyjeś? Ja w ogóle nie mam talentu do pisania książek, więc wydaje mi się, że wydawać, ale chciałabym może nie być takim typowym wydawcą, chociaż to jest fajna sprawa, bo czytasz dużo książek, ale musisz znaleźć te takie perełki, które spodobają się też większości czytelników. Ale ja bardzo chciałabym być takim ala menadżerem. Jeżeli miałabym wybierać, to mogłabym być na przykład specem od marketingu czy coś takiego, bo to mnie bardzo kręci i w tym mogłabym się czuć dobrze. Podejrzewam, że na pewno czułabym się dobrze. Czy wolałabyś zapomnieć treść wszystkich przeczytanych książek, czy aby twoja biblioteczka uległa zniszczeniu? Ja się jakoś mocno nie przywiązuję do rzeczy i nie wyobrażam sobie, gdybym nie mogła posiadać wspomnień związanych z książkami, bo dla mnie po prostu przeczytane książki budują naszą osobowość i gdybym zapomniała wszystkich, o wszystkich książkach, to bym nie była sobą, dlatego zdecydowanie wybieram, że wolałabym, żeby moja biblioteczka uległa zniszczeniu, bo kupiłabym sobie pewnie ponownie książki, które kocham, a resztę no trudno, no ale wspomnienia są najważniejsze i ja się tym po prostu tego będę trzymała i właśnie to się dla mnie liczy w naszym życiu, że wspomnienia są ważne i trzeba mieć dobre wspomnienia i korzystać z życia. Taka, wiecie, rada od, od Uli. Wolałabyś się zaprzyjaźnić z pozytywnym bohaterem, czy na zawsze pokonać złą postać? I wydaje mi się, że przede wszystkim chciałabym się zaprzyjaźnić z bohaterem, bo co, jakbym pokonała złą postać, to co inni by robili? Niech trochę się namęczą, w końcu mają tą książkę osoby, więc muszą troszkę się namęczyć, żeby pokonać tych złych. Ale mam nadzieję, że to nie liczyłoby się tylko z pokonaniem złej postaci, ale na przykład, z, wiecie, z jakąś miłością, na przykład z takim Siriusem Blackiem, albo, albo z takim Lightnerem, albo z takim Markiem Watneyem, albo z takim Scottem, albo z takim Rysem. Wolałabym się zaprzyjaźnić. Wolałabyś wydać własną książkę czy kolejną zakładkę? Tak jak powiedziałam, moim zdaniem nie mam w ogóle talentu do pisania, ale jeżeli miałabym wybrać jakąś z tych dwóch rzeczy i nagle mój mózg byłby cudowny, ekstra, super, ekstra, byłabym super, hiper, ekstra pisarzem, to wolałabym wydać własną książkę, bo ona po prostu zostanie na zawsze. Zakładka może się zgubić. To też jest fajna sprawa, bo ja też lubię bawić się grafiką, ale dla mnie wydanie własnej książki to jest tak jakby zostawienie coś od siebie dla świata. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, ale to by było takie dla mnie wypełnieniem nie, spełnienie siebie, ale wiem, że wątpię w ogóle, że to kiedyś będzie, bo naprawdę ja, moje dialogi są takie straszne, że, że, że nie da się. Wolałabyś zgubić książkę z biblioteki, czy książkę, którą posiadasz na własność? Wydaje mi się, że wolałabym zgubić własną książkę, bo jednak książka z biblioteki to jest książka ogółu i nie chciałabym, żeby przez to jakiś człowiek mógł nie poznać jej treści, bo może on odkryje w niej swojego pielgrzyma, swojego Harry'ego Pottera i coś ten deseń, dlatego wydaje mi się, że to była taka w sumie dla mnie nauczka, bo nie pilnowałam, to zgubiłam, prawda? Wolałabyś stracić wszystkie zdjęcia książek, które zrobiłaś, czy recenzje, które nagrałaś? To jest bardzo ciężkie dla mnie pytanie, bo ja się interesuję fotografią, może nie akurat fotografią takich książek, dlatego wolałabym stracić wszystkie zdjęcia książek, bo jednak z każdym filmikiem mam pewne wspomnienia, pewną historię i bardzo bym się źle czuła, gdyby ich nie było na kanale, a zdjęcia książek zawsze można powtórzyć i to nie jest problem. Wolałabyś ożywić swojego ulubionego bohatera, czy dać nieśmiertelność i nieskończoną wenę swojemu ulubionemu autorowi? To jest bardzo ciężkie pytanie, ale wydaje mi się, że chyba dałabym nieśmiertelną wenę ulubionemu autorowi, bo jakby J K Rowling mogła pisać więcej na przykład o Huncwotach albo o czymś takim, to ja bym była przeszczęśliwa, albo jakby Terry pisał więcej o Scotcie i więcej takich pielgrzymów by wydał, to byłoby to lepsze niż spotkanie Syriusza, chociaż Syriusz mógł być moim mężem. Ale nie wybieram jednak właśnie wenę dla autora, bo wtedy więcej książek, więcej miłości, więcej szczęścia! Wolałabyś, aby ktoś opisał całe twoje życie, czy nakręcił film na jego podstawie? Wydaje mi się, że wolałabym, żeby ktoś napisał o tym książkę, ponieważ dla mnie książka wzbudza więcej emocji i bardziej przemawia do ludzi. Wiem, że filmy są bardziej popularne, ale ta książka trafiłaby tak naprawdę do, tylko do tych osób, które chciałyby ją przeczytać. I może by czegoś nauczyła, nauczyli może by się na moich błędach i oczywiście pośmiali, bo jestem mistrzem, nie, jestem po prostu mistrzynią niezgrabności i to jest straszne. Wolałabyś być bohaterką powieści obyczajowej czy fantastycznej? Oczywiście, że fantastycznej, to w ogóle nie ma innej opcji. Ja bym była bohaterką powieści fantastycznej, bym miała magię, czary, psz, władałabym na przykład, nie wiem, wiecie, energią albo ogniem i byłabym super ekstra, hiper i, i miałabym cudownego faceta, który by mnie kochał i z którym bym się kłóciła i mam nadzieję, że nie byłoby żadnego trójkącika, bo trójkąciki są najgorsze. Wolałabyś posiadać jeden magiczny przedmiot, czy znaleźć się w ulubionej książce przez jeden dzień? Ja wybrałabym znalezienie się w ulubionej książce przez jeden dzień, bo odwiedzenie Hogwartu, pójście na lekcje, na przykład latania na miotle albo obrony przed czarną magią, to po prostu byłoby niesamowite, to jest moje marzenie i nie zamieniłabym tego na nic innego. Teraz ostatnie, moim zdaniem, najtrudniejsze pytanie. Wolałabyś, aby twoja książka odniosła wielki sukces, czy aby twój vlog, blog odniósł wielki sukces? Moim zdaniem, jeżeli coś robimy, to liczy się przede wszystkim nasze chęci, nasza pasja. Jeżeli coś z tego wynika, jeżeli komuś się to podoba, to czym prędzej, czym później ktoś to doceni. Dlatego nie można się nastawiać na sukces. Ja Nigdy tego nie robię i mam nadzieję, że po prostu jeżeli to oglądacie, to oglądacie to dlatego, że macie ochotę mnie posłuchać, że mnie lubicie, że podoba wam się to, co z sobą przekazuję. Nic nie nagrywam po prostu na siłę, zwłaszcza że jeżeli ktoś się nastawia na sukces, to moim zdaniem po prostu wiąże się to z dużą, z dużą sztucznością i z nieprawdą. I to były wszystkie pytania, mam nadzieję, że się podobał wam ten filmik. Mi się bardzo podobała nazwa, takie wiecie, to czy to, to czy to. Ja chciałabym ze swojej strony nominować Kulturalną Szafę, mam nadzieję, że to zrobisz. I dziękuję wam bardzo, życzę wam miłego weekendu, miłego tygodnia, miłego dnia. Trzymajcie się, pa pa.